Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej i zapraszam na magazyn miejski.
Zanim rozpoczęła się sesja absolutoryjna, doktor farmacji Lucyna Samborska otrzymała kwiaty i gratulacje od starosty powiatu dębickiego i przewodniczącego Rady Michała Maziarki oraz wszystkich kolegów i koleżanek z Rady. Jak już informowaliśmy na naszej antenie, w maju farmaceutka z Dębicy otrzymała prestiżową nagrodę Złoty Otis w kategorii farmaceuta społecznik jako jedna z dwóch farmaceutów w Polsce. Za tą prestiżową nagrodę i promocję powiatu dębickiego podziękowali doktor farmacji Lucynie Samborskiej koleżanki i koledzy z Rady, która nie kryła wzruszenia i podkreślała, jak ważna jest dla niej praca w Radzie Powiatu.
Ważne jest to, że ta nagroda jest wynikiem wielu lat doświadczenia i pracy. Pracy również w samorządzie i pracy również w samorządzie właśnie powiatowym. To, że mogę działać w Radzie Powiatu, to, że mogę przygotowywać takie wydarzenia społeczne, bo przede wszystkim wiadomo, że moim kręgiem zainteresowania jest zdrowie i opieka farmaceutyczna i tak dalej, to umożliwia mi również praca w samorządzie powiatowym. Czerpię z tej pracy wiele pozytywnych wartości. Bardzo dużo uczę się od właśnie kolegów i koleżanek z Rady Powiatu. To moje doświadczenie, to wszystko, co nabyłam, będąc w kolejnych kadencjach Rady Powiatu radną powiatową, przekłada się również na moją pracę w samorządzie, czy to w samorządzie aptekarskim w województwie, czy to w samorządzie aptekarskim w Naczelnej Radzie Aptekarskiej, gdzie jestem sekretarzem Naczelnej Rady Aptekarskiej, czy wreszcie na moją pracę nawet naukową. Dlatego, że uważam, że wiedza teoretyczna, wiedza podręcznikowa, akademicka jest piękną. Ja ją ciągle chcę poszerzać, ciągle chcę się rozwijać, uczyć, wiele publikuję. To mi daje dużo radości, satysfakcji, ale bardzo ważne jest też doświadczenie i to doświadczenie nabywam od kilkunastu lat.
Gratulacje od Zarządu Powiatu dla doktor farmacji Lucyny Samborskiej to docenienie służby zdrowia i farmaceutów.
Wyjazdy letnie to okazja dla włamywaczy, którzy podczas naszej nieobecności mogą nas okraść. Jak zabezpieczyć mieszkanie przed złodziejami, gdy wyjeżdżamy na urlop, sprawdzali reporterzy Polskiej Telewizji Regionalnej PTVR. Jak podkreśla Waldemar Mytkoś, naczelnik ruchu drogowego Komendy Powiatowej Policji w Dębicy, złodzieje o tym, że nie ma nas w domu, bo przebywamy na wakacjach, dowiadują się często z portali społecznościowych, bo często tam umieszczamy swoje zdjęcia. Na szczęście tych włamań Policja Dębicka obserwuje coraz mniej.
Myślę, że wynika to też z faktu, że ludzie są coraz bardziej świadomi, coraz lepiej zabezpieczają swoje domy, czyli między innymi coraz lepsze właśnie, nie wiem, drzwi, okna, zamki po kolei, ale myślę, że też po prostu taka życzliwość sąsiedzka, kwestia poproszenia sąsiada o to, żeby rzucił okiem na nasze mieszkanie, nasz dom w sytuacji, gdy my wyjeżdżamy załóżmy na wypoczynek, czy chociażby na weekend. Myślę, że to najlepsze właśnie zabezpieczenie, najlepszy system alarmowy.
Warto zwracać uwagę na to, kto pojawia się w pobliżu domu. Kiedy złodzieje wybiorą swój cel, zaczyna się kilkudniowa obserwacja domu, sprawdzanie okolicy i zwyczajów domowników. Dobrze, żeby mieszkańcy wyjeżdżając na urlop pamiętali, że drzwi i okna trzeba zamknąć i nie zostawiać klucza pod wycieraczką. Naczelnik Mytkoś podkreśla, że bardzo dobrym sposobem jest poinformować o naszych planach urlopowych sąsiada, który będzie obserwował, czy w okolicach mieszkania nie ma przypadkowych osób. Jak co roku na początku wakacji Zarząd PCK w Dębicy organizuje zbiórki pieniędzy wśród radnych na letni wypoczynek dla dzieci. W tym roku pieniądze na sesjach wszystkich samorządów powiatu dębickiego są zbierane na letni wypoczynek dla dzieci z polskich i ukraińskich rodzin. Na sesji Rady Miejskiej w Dębicy kwestował lekarz medycyny Janusz Bieniasz, prezes Zarządu Rejonowego PCK.
W ogóle wspomagamy od początku. Wspieramy bardzo przede wszystkim tutaj te rodziny ukraińskie, które są w Dębicy. Myśmy wydali ponad prawie 2 tony produktów żywnościowych, higienicznych i tak dalej. Jeszcze coś mamy, ale to już jest chyba końcówka. Myślę, że ten zapał społeczeństwa troszeczkę już jest mniejszy niż na początku wojny. Ale teraz z ramienia Polskiego Czerwonego Krzyża te propozycje, które są z oddziału okręgowego, to jest nasza kolonia pecekowska. W tym roku chcemy, żeby oprócz dzieci polskich wyjechały również dzieci z tych rodzin ukraińskich, które są na terenie Podkarpacia. No i nasz oddział dębicki się zgłosił. Chcemy jak najwięcej tych dzieci wysłać. No zobaczymy, jakie będą finanse, ktoś, kto zasponsoruje i tak dalej. No w każdym razie ile uzbieram, ile otrzymamy od naszych przyjaciół, od Ludzi, którzy nas wspierają co roku finansów, no to tyle pewnie dzieci pojedzie. No, chciałbym jak najwięcej.
Kwestowanie na rzecz PCK rozpoczęło się od Rady Miejskiej w Dębicy i odbędzie się podczas wszystkich sesji czerwcowych innych samorządów.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie informacji.